Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj czwartek, jest 12 grudnia, a to jest druga połowa drugiego tygodnia Adwentu w tym roku. To ja Was bardzo serdecznie oczywiście zapraszam na kolejne roraty. Jedziemy! Moi drodzy, moi mili, dzisiaj imię Pana Jezusa takie dosyć symboliczne, dosyć mocno dziwne, bo tak mówić do kogoś wprost takim imieniem to trochę chyba dziwnie. Dlatego, że dzisiaj mamy imię Korzeń, a oczywiście konkretnie chodzi o korzeń Jessego. Tak się zwykło mówić o Panu Jezusie. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Zobaczcie, kiedy mówimy o Panu Jezusie, że był synem Dawida, to mówimy o pewnej jego królewskiej godności, dlatego że Dawid był pierwszym królem, Pan Jezus jako jego potomek jest potomkiem królów. Ale kiedy mówimy o tym, że jest korzeniem Jessego, to mówimy o jakby kimś, kto jeszcze królem nie był, z kogo się wziął Dawid, ale z kogo pochodził Pan Jezus. Uwaga. De facto, moi drodzy, to nie Pan Jezus, w sensie nie, dobrze mówię, nie Pan Jezus był korzeniem Jessego, tylko Jesse był korzeniem, z którego się wziął Pan Jezus, zauważcie. Czy można by powiedzieć o Jessem, że to Jesse był korzeniem Pana Jezusa? Dlaczego więc mówimy, że to Jezus jest korzeniem Jessego? Kochani, to jest bardzo ciekawa, bardzo piękna rzecz, że z jednej strony Bóg był tak pokorny, że się wyprowadził z rodu ludzkiego, czyli stał się rzeczywiście potomkiem Jessego, ale z drugiej strony to, że Jesse się w ogóle stał i to, że Jesse w ogóle mógł być korzeniem Pana Jezusa, najpierw Pan Jezus musiał być jego korzeniem, czyli musiał stworzyć cały ten świat, cały ten ród, cały ten naród, z którego wyszedł Jesse. Kochani, co to znaczy w ogóle? Po co to poplątanie z pomieszaniem? To jest bardzo piękne, że Pan Jezus jest korzeniem Jessego, a jednocześnie Jesse jest korzeniem Pana Jezusa. Bo to oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, historia Boga jest nierozłącznie związana z historią człowieka. On się jakby wszczepił, wkorzenił, jakby jest absolutnie nie do oderwania od tego, czym jest ludzkość. Jakby Pan Jezus w swoim człowieczeństwie naprawdę się z nami zjednoczył. Ale co ważniejsze, jeżeli mówimy o nim, że on jest tak naprawdę korzeniem Jessego, nie odwrotnie, czyli nie tylko on się wszczepił, ale to z niego wszystko wyrasta, to co to znaczy? Zobaczcie, że korzeń w takim symbolicznym znaczeniu to jest coś takiego, że jak się utnie całą roślinę, jak się wytnie pień, wytnie się łodygi, wytnie się liście, wytnie się wszystko, ale zostawia się korzeń, to z tego korzenia znowu coś wyrośnie. Czyli korzeń jest taką ukrytą rzeczywistością, to sprawia, że nawet kiedy zniszczysz wszystko, co widzialne, to nie zniszczysz. W takim sensie jeszcze z tego coś wyrośnie i znowu się ta roślina może odnowić. Czyli co mówimy, kiedy mówimy, że Pan Jezus jest korzeniem? Właśnie chodzi o to, że nawet jeżeli by wszystko w człowieku zniszczyć, nawet jeżeli by wszystko mu zrujnować, nawet jeżeli by wszystko do końca po prostu wyciąć w pień, to jeżeli ten człowiek ma korzeń w postaci Pana Jezusa, to zawsze może się odrodzić, zawsze może się odnowić, zawsze może być kimś, kto znowu powstanie z martwych, kto nawet jeżeli wszystko wytną, to wyrośnie znowu.
Kochani, w ten sposób, jakby w tym znaczeniu, Pan Jezus jest naszym korzeniem, że jesteśmy tak naprawdę niezniszczalni. Każdy, kto jest z Nim złączony, każdy, kto sprawi, że Jezus będzie jego korzeniem, czyli każdy, kto się z Niego jakby narodzi, z Niego wyrośnie, nawet gdyby ci wszystko zniszczyli w życiu, to jeżeli masz Jego, to to znowu się odnowi, to znowu wyrośnie, to znowu zakwitnie. Kochani, jeżeli macie takie doświadczenie, że wam niektóre rzeczy wyniszczono, po prostu wycięto w pień w waszym życiu, to jeżeli Jezus jest waszym korzeniem, a jest korzeniem Jessego, jest korzeniem Adama, jest korzeniem Zosi, korzeniem Agnieszki, korzeniem Karola i tak dalej, dołóżcie tu jakiekolwiek tylko chcecie imię, to nawet jeżeli wam wszystko wycięto w pień, to znowu może to się odnowić i odrosnąć. Kochani, dzisiaj do tych, którzy są wycięci w pień, nie bójcie się, możecie znowu odróść, nie jak to się mówi, możecie znowu wyróść, możecie znowu zakwitnąć, możecie znowu zacząć życie, bo macie najbardziej niewiarygodny korzeń na świecie. Moi drodzy, moi mili, no tośmy ten odcinek czwartkowy skończyli. Tyle na dzisiaj. Widzimy się, mam nadzieję, oczywiście jutro w kolejnych roratach. Bardzo was ściskam, bardzo was pozdrawiam, bardzo was błogosławię i do zobaczenia już jutro. Z Bogiem, pa!